Naprawdę, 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 naprawdę długo, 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 długo nie nagrałem odcinków z Minecrafta. Z Minecrafta, czy jakoś tam. Ja już zapomniałem, jak tutaj się chodzi. Kurde. Tak. No trochę długo nie nagrywałem tego właśnie Minecrafta. U, tutaj dziura. I to pamiętam, że chyba był mój domek, bo jest taki jakiś wyróżniony. To jest Andrzej, pancernik i kotek. No, teraz jeszcze tylko piesek i tam konik, jeżeli jest. Magazyn. Magazyn też jest. Dwa zielone klejnoty. To czas chyba właśnie złowić. Złowić. <coughs> I przepraszam, widzowie, jeszcze wam chciałem powiedzieć, że jestem chory, więc w trakcie filmów może być takie troszeczkę pokłasywanie właśnie jak przed chwilą takie, <clears throat> bo drapie mnie mocno gardło, ale oczywiście nagrywać muszę. Muszę, muszę, bo chcę. Tutaj pajączek, w ogóle pajączka chciałem tam kiedy. Chodź, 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 chodź. Nie. Nie. Oswój, oswój, oswój. Nie no. Chyba sobie teraz żartujecie. Tamten, z czego dobrze pamiętam, to za pierwszym razem. No nie wiem. Pieska, pieska. Dzisiaj pieska muszę mieć. Znaczy musić. No nie muszę, ale chcę mieć pieska. Dzisiaj chcę mieć pieska. Tutaj są te ci osadnicy i moje papuszki. Dwie na ramieniach. Tak. Pamiętam, jak nagrałem shortsa właśnie z tego. Dwie papuszki na ramieniach. No jeszcze jakaś lina. W tych domkach coś jest? Nie, drzewa jakieś. A, i chyba tutaj się sprinta, tak. Dobra. Szybkość. Szukamy, szukamy. Czego my tutaj szukamy? Pieska. Pieska, pieska. Tam są ci zbójce. Zbójcerzy. Zbójcerze. <coughs> Kurde. <laughs> O kurde. Niedobrze. Mogę kurę? Mogę. Ale nie chcę. Ciekawe, gdzie mogą być psy.
Nie wiem. Ach, szkoda, nie wiem. Nie wiem, gdzie mogą być pieski. A może wyruszamy w podróż? Dobra, chyba to jest dzisiejszy czas. Wyruszyć w podróż. W podróż. Hop. Trzeba tylko zrabować wszystkie łóżka. I w ogóle wszystkiego najlepszego z świąt. Świąt, jak te święta? Mikołajek. No. Mam nadzieję, że dostaliście jakieś fajne prezenty. Ja dostałem słodkości, nutellę, kubek, co, przepraszam, kubek mały z lizakiem i duży kubek z tabliczką mnożenia. No, niestety muszę pożegnać ten oto właśnie domek. No, czerwone łóżko trzeba. Kurde, ale ja zapomniałem, jak ich wziąć. Nie mam dwie liny. Dobrze, już wiem. Panie pancernik, proszę tam zostać. Co najważniejsze. Perła kresu. Klejnoty. Jajko. Bardzo duże jajko. Jest bardzo chrupiące. Bo jest w skorupce. Dobra. Pośpiewamy. Pośpiewane. Budulec. To jest na 100% trzeba wziąć. Szyby. Tej, nie, ziemi nie. Ziemi. I chyba... <coughs> Przepraszam, przepraszam, no serio, przepraszam. Mięso. Te też bym wziął. Muszla. Dynia. Mak. Pierwszy mleczyk. Złotko. I jeszcze to. Mieczek bym jeszcze wziął tak w nagły wypadek. Wszystko! Można wyruszać. Dobrze. Wezmę jeszcze tylko właśnie to, to, ty o, ty o, to. Do widzenia, pan już nie jest alchemikiem.
Ja zapomniałem, tutaj trzeba jeszcze zwierzątka wziąć. Dobra. I wstań. Wstań. Muszę cię... Ty już mnie nie denerwuj, proszę. Uwiązać. Wezmę tylko linkę. Hop, uwiążę ciebie. Jest. Tam pamiętam! Kolega mi pisał, że szybko nie można biegać, bo one się zerwią. Ja mówię... Nie, nie, tylko nie noc. Czekajcie, widzowie. Albo nie, nie musicie czekać. Czekać, nie wiem, czy wam... Nie wiem, zmęczony jestem. <coughs> Babuszka. Druga. Idziemy do chaty. Wracamy z podróży. Pancernik szybciej. Dobra. Wypad. To moje łóżeczko. Łóżeczko. Last Christmas. Albo Jingle Bells, Jingle Bells. Co to jest? Nad pochodnią mnie. Papuszki. Co to jest? Wywal to. To jest niepotrzebne. Gdzie moje papuszki wszystkie są? Wszystkie. Wychodzimy, opuszczamy tą budę, ruderę. Jak zwał, tak zwał. Do widzenia. Mnie to zaraz denerwuje. Ja tutaj mam jeszcze... Chodźcie. To bym wziął. To. Rudera. To wyrzucił. Hop, hop. Pancernik zgubił pancernika. Ej, wyjdziecie? O nie. O nie. O nie, no. Po prostu jak? Jak tak można? Panie kocie, co ja ci zrobiłem? Wstań i uwiąż. Idziemy. Słyszycie? I, D, Z, I, M, Y. W podróż. Nie ociągać się.
Idziecie? Pancernik jakiś taki wolny. Trudno. Dzień dobry panów, my się wynosimy z tej waszej budy. Wypad, wypad. No. Tutaj mam jeszcze. Wyjdź mi stąd. Dobra, jak tam idziecie. Jeżeli się zerwiecie, macie przechlapane. Żartuję. Kurde, że ja szybciej nie mogę iść. No ale trzeba iść, niestety. Kurde, przecież jak będzie noc, to ja się... Kurde, kurde, kurde. To ja się nie obronię. Last Christmas, ta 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 ta, ra ta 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 ra ta ta ra ta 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 ta. Idziemy po pieska. Wszyscy są. Za linkę są. Oj, uważać, bo tutaj jest wielka dziura. Nie! Pancernik! Co żeś zrobił? Chodźcie, chodźcie, papuszki. Last Christmas. Obadi du du. Wow, wow, o nie. Last Christmas. Obadi du du. Obadi du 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 du. Obadi du du. Last. <coughs> Nie, nie. <coughs> Nie, drapie mnie tak bardzo gardło, ratunku. Last Christmas, łobadi du du. Jeszcze mi laguje, nie? Chodźcie. Już jesteśmy blisko. Ja kości nie wziąłem. Nie, dobra, nie wziąłem, trudno. Psa chleba się da inaczej oswoić. Dobra, papuszki, wy dolecicie. Nie, no ja się boję, nie? O moje zwierzątka. Pancerniczka, kotka, papuszki. Są. No to teraz śpiewamy. Last Christmas, tu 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 tu, łobadi du du, łobadi du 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 du. Last Christmas, łobadi du du. Teraz zaśpiewamy po amerykańsku. 50 Nifty United States. Nie umiem tak za bardzo <laughs> śpiewać. Więc jakby przepraszam. <coughs> Może, ratunku.
Dobra, jesteśmy już tutaj, są drzewka. A! Nie krzycz, nie krzycz. Gardło boli. Zapomniałem wam powiedzieć, że możecie zagłosować, z jakiej gry mam nagrać właśnie z kuzynkami lub kuzynką film godzinny, z jakiej gry na Robloxie. Był tam Brookhaven, Obby, coś tam jeszcze było i ostatnie to było wszystko lub inne i inne. Czyli, że piesek. Piesek. P I S K K K K K K. Może chcesz mięsko? Chcesz? A da się... Nie chcesz. <coughs> Kurde, ratuj. Niestety piesek, nie będę mógł ciebie zdobyć. Bo nie mam. Albo pancernika wyrzucić? Nie. Przepraszam, piesku, niestety muszę odejść. Goodbye. Last Christmas, body do do. Teraz, czy wy umiecie pływać? Ja będę tyłem pływać. Chociaż ja też nie potrafię. Papuszki, wy dolecicie. Dobra. Chyba da radę. Tylko żebyście się nie utopili. Nie straszcie mnie. Bo jakby ktoś teraz do mnie zadzwonił, oj, to bym nie odebrał. Dobrze, już jesteśmy coraz bliżej lądu. Papuszki! Kurde, tego pancernika trzeba tu. Jedna, a druga tutaj leci, biedaczka. Chodź na moje ramienie. Ramię. No to teraz dalej idziemy sobie przez podróż. Last Christmas, body do do. <coughs> Już, już, już. Ja do was wrócę, jak znajdziemy coś fajnego, widzowie. Widzowie, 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 widzowie. Czemu tu jest bruk, a nie kamień? Co się stało? To jest zepsute, czy co? Uważajcie, nie spaść. Kochani moi. Nie, nie spaść. Ja tam nie zlecę. Nie, nie, nie! Dobrze, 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 dobrze. Uważać. Nie! Nie! Nie. Dobra. Nie zlecicie chyba. O kurde, o kurde. Goodbye.
Idziemy stąd. Idziemy. Idziemy. Idziemy, idziemy. Tam na pewno nie wrócę. Nie chcę. I w ogóle jestem na miejscu początkowym, czyli dżungla. No ale no niestety, widzowie. Kotki. Widzowie, musimy pożegnać papu. Nie, dobra, na szczęście są. Tam coś już widać. Ten <coughs> pancernik, gość nieudany, mi się ciągle odwiązywał, nie? Wy nie wiecie, jakie ja miałem z nim utrapienie. Ciągle podchodzić w to same miejsce, żeby go zawiązywać. Kurde, szkoda. Nie, i woda. Dobra, idziecie. Chodźcie. Chodźcie, chodźcie. Nikt wam nie zaszkodzi. Papuszki. O nie. Szybko. Szybko. Szybciej, szybciej. Szybciej. Ten zombiaczek tutaj. Podwodny. To nie jest chyba moja wioska. Chodź tu trochę. Na lądzik. I na główkę. Dobra. Wszystkie? Nie. Gdzie niebieska? Niebieska. Ja się obawiam, że to jednak jest moja. Nie. Witajcie w nowym domu. Będziecie na razie chwilowo uwiązane. Przepraszam. Okej. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. Mam nadzieję. Musicie się dobrze bawić. Tam się bawcie. O. Chlebek. U, skórzana tunika. Nie miałem. Kotek, nie martw się. Ja ciebie lepiej zrobię, żebyś tu usiadł. Tam pancernik się nie martwi, on by mógł sobie łazić. Kotek. O. Mamy jedzonko.
Oj, oj, oj. Nie lagować mi się. Dobra. To bym wyrzucił. Do widzenia. Kurde, jedzenie, nie? To też bym wyrzucił. Pan Żelazny. On podobno atakuje. O kurde, o kurde. Skibidi toilet, skibidi yes. Umrę, umrę, umrę. Nie? Dobra. Tak to go można bić. Hop. Hop, hop. Hop, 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 hop. Jest. Żelazko. <coughs> Przepraszam. O nie, o nie, czekajcie, widzowie. Już. Już przestaje? Tak, przestaje. Kurde. Zmienin. Zmienin. Tu coś jest? Nie ma. Tu. O. Takie coś to ja bym chciał. O tak właśnie to. Skrzyneczka. Nasiona. Mój telefon już się ciepły robi. Chyba za niedługo zakończymy odcinek, w którym to była taka przygoda. Wiejska, nie wiejska, bo wiejska to dlatego, że no właśnie jesteśmy na wsi. To może dlatego. <coughs> Jeszcze coś tam było. Złotko. No, widzicie? Całe zaopatrzenie tutaj. Ładnie tutaj wygląda. No, fajnie. A. Jeżeli ktoś dotarł do tego momentu, to niech napisze w komentarzu przygoda. To wtedy mu przypnę serduszko. Przygoda. Co? Co? Jak to? Pamiętajcie, przygoda. Dlaczego tu jest dziura? Nie wiem. No, toć, kurde!
Przygoda, więc pamiętajcie. Co tam? Nieznana mapa. Dobra, piasek. Tej kwiatki na razie odstawię. Co to są za mapy? Zwykła mapa. Ją można wywalić. Zwykła. Też można. Zwykła. I też zwykłe to można wywalić. Bierę, biorę, biorę. I do widzenia. O kurde. Geografia to moja rzecz. Ja to potrzebuję. Więc jakby co, widzowie, pamiętajcie w komentarzu, jeżeli ktoś dotarł do tego momentu, to może napisać. Raczej nikt, bo mnie nikt nie lubi. Oprócz moich kolegów. No, przygoda, to wtedy przypnę serduszko. No, może też być wiejska przygoda, zwykła przygoda, jako że przygoda, wiejska przygoda, no, to wam przypnę serduszko. Przygoda, koniec, kropka, przygoda. I wam przypnę wtedy serduszko. Więc mam nadzieję, że każdy nie dotarł do tego momentu, bo mnie nikt nie lubi, oprócz kolegów. Niestety, smutna prawda. To możecie napisać w komentarzu, to wam przypnę serduszko. Więc mam nadzieję, że wam się fajnie oglądało, bo na tym mi zależy. I nara, widzowie. Tutaj was się zamknę. I nara, widzowie. Życzę wam wszystkiego jeszcze dobrego na Mikołajki i dobre lekcje, jeżeli ktoś chodzi do szkoły. Nara.